A więc to było tak. Urodziłam się bez rogu. Byłam małym, słodkim, kremowym źrebakiem. Urodziłam się, to nie było nikogo wokół mnie, więc leżałam i czekałam. Próbowałam zasnąć, ale mi się nie udawało. W końcu podszedł do mnie ktoś podobny do mnie. To była chyba moja mama, ale nie pamiętam. Zaczęła mnie lizać, myć. Bardzo mi się to podobało, więc wtedy udało mi się zasnąć. Pół godziny później znów się obudziłam. Mama cały czas była przy mnie. Potem przyszedł ktoś, kto był trochę inny od całej reszty. Wyglądał tak jakby podobny do twojego ojca, Nutello. Też mnie zaczął lizać, myć. Wyczesał mi ogon kopytem. <laughs> To było trochę dziwne, ale nie miał rogu, mama także. Ale jak dorosłam, to już miałam róg. Zaczął mnie myć, tak samo. Później, jak już wstałam na nogi, byłam bardzo mała, jakby kucyk szety mini. Spróbowałam biegać, <laughs> ale mi się to od razu udało. Mama i tata byli pod wrażeniem. Bili brawo. Później, jak spałam, zostałam sama. Wstałam, biegałam wszędzie. Ich nie było. Pozostała tylko derka po tacie. Nie wiem, co się mogło stać. Bałam się wtedy. Zwykle nie bałam się być sama, ale wtedy jakoś się strasznie trzęsłam. Bałam się wtedy, że zostałam sama. Nigdzie ich nie było. Biegałam po okolicach. Nie było nikogo. Dopiero później. Zobaczyłam, że ktoś biegnie w wielkości mnie. Powiedział: cześć, nazywam się Gwiazdor, a ty? Ja nie znałam swojego imienia. Nie mam imienia, odpowiedziałam. A on powiedział: jak to nie masz? Musisz mieć jakieś imię. Właśnie nie mam. Niestety rodzice mnie nie nazwali. Kilka dni po moim urodzeniu jakoś zniknęli. O, bardzo mi przykro, ale moi także. Mogę ja cię nazwać? Tak. Może być byle jakie imię, każde przyjmę. Lili. Naprawdę? Dzięki, Gwiazdor. A wtedy się zaczęła nasza przyjaźń. Dopiero później. Zaczęliśmy się razem bawić, gdy już byliśmy dorośli, ale ja miałam róg.
Gwiazdor też miał róg. Okazało się, że byliśmy tej samej rasy. Gwiazdor miał takie coś. Nie wiedziałam, skąd to jest. Ale cały czas się lubiliśmy. Ej, Gwiazdor, uważaj! No uważam, Lili, uważam. Co zrobimy? Nie wiem. Wtedy to się zaczęło. Nie wiem, co mnie opętało, ale niechcący kopnęłam Gwiazdora. Oła! Lili, co ty robisz? Myślałam, że jesteś dobrą przyjaciółką. Aż wtedy Gwiazdor przestał mnie w końcu lubić. Ja powiedziałam, cały czas za nim biegłam, bo nie wiedziałam, co się stało. Ja nic nie zrobiłam. Może myślałam, że w nocy ktoś mi podał może jakieś tabletki. Okazało się, że ktoś naprawdę mi podał te tabletki. Jak widzisz, Nutella, takie było moje życie. Wow! Serio? Czyli Gwiazdor ci tak naprawdę nadał imię? Tak. To było trochę dziwne. Wow, ale miałaś super historię. Naprawdę, bardzo fajną. Bardzo ciekawe, że teraz nadal tutaj jesteś z Gwiazdorem. Tak, też się dziwię. Myślałam, że nas ktoś odkupi, że ja pójdę do innej stajni, a Gwiazdor do innej. Okazało się, że poszliśmy do tej samej i z tego bardzo się cieszyłam. Już się bałam, że nas rozdzielą. Ale fajną mieliście przygodę. Dobra, my już włazimy do stajni. Nutella, po co mnie tam zaprowadziłeś? Przecież ona nie musiała tego wszystkiego opowiadać. Ty ją zmusiłeś. Ja nic nie zrobiłem. Chciałem ci tylko pokazać, że ten jednorożec istnieje, tato. No tak. Ale jeżeli znowu będziesz tak robić, to już nie wiem, co ci zrobię. Dostaniesz kolejną karę. A co, już się skończyła? A, 2 dni temu. <gasps> O nie, muszę szybko biec! Nutella, ty dokąd?
O tak. Zejdź do nich. Dobrze. Ogień! Nutella! Nic ci nie jest, ogień? Na szczęście nie. Słyszałem, że za kilka dni, ała, przyjadą do naszej stajni jakieś nowe czempiony, konie różnej rasy. Wow, to dla nas wypas. Chyba będziemy je uczyć. Tak, ale nie wiem, czy z właścicielami. Jeżeli nowi właściciele będą, to znów nas zaczną, no wiecie, tresować. No wiem. Szybko biegniemy tam. <laughs> Do zobaczenia w następnym filmiku.